Hej, witam was serdecznie na kolejnym moim odcineczku. Tu widzicie, już gramiki znowu przybywają. No ale to powolutku. Dziś postaramy się rozbierać te włączniki różne od elektronarzędzi serwisowych po serwisowów. Jak zwał, tak zwał. <laughs> Tak będzie z tego przerobione na rozbiórkę. Mamy paręnaście sztuk. Zobaczymy, jak to pójdzie ta rozbiórka, czy będzie długa i żmudna, czy będzie szybka i zyskowna. <laughs> Czekajcie, o, będziemy mieć, o, aluminium. Dobra, tu mamy taki dziwny ale włącznik. No. Tu widzimy, to jest takie wszystko syzyfowa praca, ale myślę, że ta praca się będzie w jakimś stopniu opłacała. Tylko kurczę, teraz trzeba złapać, jak to rozebrać. Żeby się nie robić, a to jakoś szybko, fajnie, elegancko to rozbroić i... Aha, tu jest takie malutkie te, ale nie wiem, czy mi to... Nie wiem, czy mi to da tutaj, jak to podważę. O, cicho. Poszło coś. O, poszło. Plastik. Plastik dano do plastiku, żeby się nigdzie nie rozwalało. To wszystko. O. Tu jakieś takie malutkie mikro groszki sreberka. Już na każdym coś jest. Metalik. To wszystko nie... No, to będzie precyzyjna praca. Może być troszkę metalu, albo To są takie różności. To będą takie bardziej precyzyjne chyba. Zaraz zobaczymy, co w środku siedzi. Delikatnie. Tu są takie różne, o, malutkie elementy, ale kurczę, bardzo precyzyjna taka praca, ale fajne, fajne. Ja lubię takie. Bo wiem, że z tego będzie jakiś towar. O, już jest zerwane, tu jeszcze coś jest, ale tak podważę trochę, żeby się o, obruszam. O, to powinno delikatnie pociągnę. Ja tylko pociągnę, dobra. Bo nie wiem, co to jest. To będzie chyba. O, powolutku, powolutku, powolutku. O, takie troszkę na maszynę. Aha, dobra. Ja sobie to mogę ciągnąć, a tutaj jest zalutowane. Miedziat. Teraz jak pociągnę, to powinno to wyjść. To jak się dopiero tak. O. O. Patrzę, czy nie wszystko. Plastik zaraz do plastiku. To będzie tak, miedź, miedziuszka. To będzie takie troszeczkę, wam powiem, może być żmudne. Tak też miedź pobiał. Pobielana miedź. Widzę po kolorku. Miedź pobielana. Będzie tu jest miedź pobielana. Tu jest miedziucha taka zwykła. Mosiądz żółty. I zwykła miedziuszka.
Wszystko trzeba posegregować. Poczekajcie. Tu mamy tak miedziuszka. Miedziuszkę. Metal. Metal. Mosiądz żółty. Mosiądz żółty. To takie malutkie mini, kurde, groszki takich tych mini groszki. Takie malutkie groszeczki to są sreberka. O, tak. Tu widzę taka płytka. Płytka. Kabelków z końcówkami ładnymi. Miedziuszka będzie. Fajnie odpinają się te kabelki. Będzie mosiądz żółty. Pewnie troszeczkę takich szczotek. Miedziuszka. Mosiądz żółty. To jest miedziane. To do miedzianych. Ale ładne. Te są konkretne. Miedziuszka. Taka gramiki, mikrogramy, ale gramiki, ale są. Tu trzeba, o, tu jest już mosiądz. Mosiądz żółty. Dobra. Aha, to jest tak na przemian.
Końcówki są niektóre miedziane, niektóre są mosiężne, mosiądz. O, już mamy elegancko. Dobra, widzimy się za niedługo, po krótkim cięciu, bo to trzeba to wszystko przesegregować. Widzimy się potem na finale. No i dobrze, niedługo się widzimy. No i po rozbiórce tych właśnie różnych włączników do elektronarzędzi jest elegancko. Sami zobaczcie. Miedź pobielana, aluminium, co tam jeszcze? Mosiądz żółty, miedź, też miedziuszka, calutkie to wszystko jest miedziane. Tak malutkie płyteczki były jakieś tam w przełącznikach. Czyli mamy tak, miedź pobielaną, trzy takie ładne aluminium, mosiądz żółty, takich płyteczek, miedź normalnie, zwykła taka miedź, flaszki miedziane różnego rodzaju. Tu mamy te właśnie mosiądz taki pobielany, takie włączniki. Tu mamy te końcówki z sreberkami, cała taka partia drobnych sreberek. <clears throat> Piękne sreberka. I sreberka trafiają do pojemniczka ze sreberkami na razie. Tu mamy takie ładne duże oczka, to prędzej odzyskane sreberko, ale coś chcę sprawdzić. Przełączyłem się na te, poważymy sobie troszeczkę, zobaczymy. Tak, teraz tak, starujemy sobie pojemniczek. Tarujemy sobie, tara 0. Pierwsze zważymy sobie. Ogólnie ta miedź pójdzie cała, bo to pójdzie do miksa. To pójdzie do miksika, czekajcie.
Płytki na razie na bok. Równiutkie to tam. Te pobielane też pójdą. Razem wymieszamy, to nie będziemy osobno. Tylko mamy miks taki. Coś widzę. Tu jest sreberko jeszcze padło, jedno zostało. Tu jest sreberko. Tu jest sreberko. Tu już nie ma sreberka. Posprawdzę, bo tutaj sreberko. Sreberka. O. Wyszło 158 gramów. Miedź miks robimy. Miedź miks jest po 30 zł i 50 groszy. 4,82 dodajemy. 4,82. Super. Musimy sobie znaleźć pojemniczek na razie. Tak. Czekajcie. Tu chyba jest. O! Teraz będziemy ważyć mosiądz żółty. Aluminium weźmiemy na bok. O.
I mosiądz żółtego mamy 158 gram. A mosiądz żółty jest chyba po 20 zł. 3,16 dodajemy. 7,98 mamy już. 7,98 już jest w puli. Wsypujemy do pojemniczka z mosiądzem żółtym. Mosiądzem żółtym. To ktoś mi nie narzucił, że nie umiem się wypowiedzieć. Nie jest tego dużo mosiądzu pobielanego, ale sprawdzimy. Jest po 10 gramów. Po ile jest mosiądz żółty? Sorry, mosiądz pobiał 18 chyba 20. 18 groszy. 8,16 już wpada. I teraz tak. Tu mamy te właśnie te różne sreberka, no. Zobaczymy, ile tych sreberek w ogóle takich tych, bo wiadomo, że to tyle nie będzie, ale ile wyszło sreberek? 42 gramy. Wyszło sreberek. Byśmy to sprzedali razem z mosiążem po 20 zł. Tam jeszcze jest ten, a liczmy po 20 zł. 84 grosze byśmy dostali. 9 zł. Tutaj jeszcze do tego doszły płytki różne. To idą płytki, pójdą do zielonych i do tych. No i tyle byśmy dostali. No i jeszcze jest troszeczkę aluminium. 26 gram, nie wiem po ile jest teraz aluminium. Takie właśnie miks to nie wiem dokładnie. Więc nie wiem, 5 zł, 6 zł, róbmy 5 zł, 13 groszy niech by było. 9,13 dostaliśmy za wszystko. No nie wiem, może źle liczę, ale okej. Jest okej, na pewno jest wszystko okej.
Sreberka pójdą do pojemnika ze sreberkami. Zaraz będziemy wrzucać to do sreberek, do tego. Czyli te aluminium mogę sobie wziąć. Tu może iść do aluminium miksu. Sreberka idą tu. O, i elegancko. I trochę jest zielonych płytek, takiej drobnicy. Coś jeszcze jest, ale to chyba jest lutowane. To idzie do zielonych płytek zaraz. To idzie do zwykłych. To idzie do tych, a to idzie do tych. No. I tym samym zarobiliśmy. No. Jak wam się odcineczek podobał, łapeczka w górę. I co? Do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się.